Mam tylko te kilka prostych wskazówek dla ciebie, te parę słów, resztę historii dopiszę.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale Porozmawiajmy o Jakości. W dniu dzisiejszym zapraszam bardzo serdecznie na taki krótki cykl, który poświęcę tematowi niezmiernie ważnemu, niezmiernie ważnemu z punktu widzenia osobistego, czyli każdego z nas indywidualnie, z punktu widzenia każdej właściwie organizacji, z punktu widzenia, powiedzmy, sytuacji czy też otoczenia, w jakim funkcjonujemy na co dzień. Jest to zagadnienie, o które też dość regularnie jestem pytany podczas szkoleń, podczas spotkań z ludźmi w różnych organizacjach. A czym jest to zagadnienie? Mianowicie to będzie motywacja. Myślę, że w tej chwili już dobrze wiesz i, i rozumiesz, dlaczego jest to temat ważny, bo być może i dotyka Ciebie indywidualnie. Cały ten cykl, taki krótki, jak powiedziałem, podzielę na trzy, powiedzmy, etapy. Mianowicie powiem w dzisiejszym pierwszym, pierwszym odcinku, pierwszej części o motywacji zewnętrznej. W drugim odcinku powiem o motywacji wewnętrznej i autonomii, a w trzecim odcinku podzielę się tym, jak ja dbałem, dbam o swoją motywację i o motywację osób, które ze mną pracowały, czy też dalej pracują. Zapraszam do oglądania. Właściwie myślę, że każdy z nas dość regularnie słyszy rozmaite hasła związane z motywacją. Słyszymy, że gdzieś tam ktoś twierdzi, że jest zdemotywowany, słyszymy, że organizacja kiepsko nas motywuje albo w ogóle nas nie motywuje, że przełożony w ogóle nie przywiązuje wagi do motywowania nas jako członków jakiegoś tam zespołu. I, i ten wyraz, ta motywacja właściwie odmieniane, odmieniany jest na rozmaite możliwe sposoby. Z motywacją są związane dwa mity. Pierwszy mit mówi, że motywują tylko pieniądze. I bardzo często ten mit jest wykorzystywany właściwie przez dwie strony, powiedzmy przez pracowników, co jest powiedzmy dość naturalne, że chcą zarabiać więcej i twierdzą, że pieniądze ich tylko zmotywują, szczególnie jeżeli to są młodzi pracownicy, to, to, to twierdzą tak częściej. Większym niebezpieczeństwem jest to, że Myślą też tak menadżerowie. I to jest duże niebezpieczeństwo, bo to pokazuje, z jaką niedojrzałością menadżerów mamy do czynienia. I nie jest to, powiedzmy, rzadki przypadek. To tak, żebyście sobie zdawali z tego, z tego sprawę. Ja z tym się spotykam dość, dość często i to z ust, wydawałoby się, naprawdę całkiem doświadczonych już menadżerów. Ale mimo to twierdzą, że tylko i wyłącznie przez pieniądze są w stanie zmotywować swój zespół, żeby zrobili coś tam. No, jest to, jest to słabe. A prawda jest taka, że jest to mit. To, to, to nie jest tak, że tylko pieniądze motywują. Drugi mit jest taki, że pieniądze w ogóle nie motywują. Czyli jak gdyby druga, druga skrajność, czyli jest jakieś stwierdzenie, że jest coś innego, co motywuje znacznie lepiej, ale pieniądze w ogóle nie motywują. I z takimi hasłami możemy spotkać się w obrębie, powiedzmy, szeroko pojętych H R-ów. To, to powiedzmy w tym środowisku możemy spotkać się z takim stwierdzeniem, że nie, pieniądze nie motywują, że, że możemy motywować pracowników zupełnie inaczej. I to też jest mit. Czyli jedno i drugie stwierdzenie jest nieprawdziwe. Faktem za to jest to, że poza bardzo pożądaną, silną motywacją, która jest czymś naturalnym, my osobiście chcielibyśmy być mocno zmotywowani, a jako menadżerowie chcielibyśmy, aby nasz zespół był mocno zmotywowany. To jest pożądane tak naprawdę. I poza samym faktem pożądanej, mocnej motywacji, ważniejszy jest jej rodzaj. I tutaj możemy ten rodzaj rozbić właśnie na motywację zewnętrzną i wewnętrzną. Czyli te dwa hasła, które powiedziałem na wstępie do tego cyklu. Dzisiaj zajmę się tylko i wyłącznie motywacją zewnętrzną. Gdybym chciał tą motywację zewnętrzną i wewnętrzną porównać do czegoś takiego, co w obrębie, powiedzmy, procesu produkcyjnego, inżynierów procesu czy inżynierów jakości może być znane, czyli stabilność procesu. My możemy mieć proces stabilny krótkoterminowo, krótkotrwale, czyli tu i teraz, na najbliższej, nie wiem, zmianie, czy tam przez kilka godzin, i możemy mieć proces stabilny długotrwale, czyli przez ileś tygodni, być może nawet miesięcy. I tak samo jest z tymi, z tą motywacją, czy też z tymi dwoma rodzajami motywacji, motywacja zewnętrzna i motywacja wewnętrzna. Ta pierwsza, o ile w ogóle jest jakąś motywacją, no, no ale powiedzmy jest, to jest na pewno krótkotrwała. Jest bardzo krótkotrwała, jak z naszym procesem. Teraz jest stabilny, ale za chwilę już tą stabilność gdzieś tam utraci z jakiegoś powodu. I tak samo z tą motywacją, którą wykonujemy, czy też wykorzystujemy właśnie te czynniki zewnętrzne. I ta motywacja zewnętrzna wiąże się z pewnymi czynnikami, które uruchamiają nasze działanie.
I co to są za czynniki? To są podwyżki, czyli szeroko pojęte pieniądze. To może być też prestiż, to może być też władza, czyli coś, czego my jako ludzie pożądamy w pewien sposób. Pieniądze, władza, jakiś prestiż, yy, że jestem traktowany tak, a nie inaczej. No, nas to gdzieś tam, powiedzmy, yy, tak pozytyw-, pozytywnie łechta i, i, i się cieszymy tym i to nas poniekąd jak gdyby motywuje. Ale z drugiej strony, i to też są czynniki związane z zewnętrzną motywacją, to jest lęk i obawa. Lęk i obawa na przykład przed porażką, lęk i obawa przed jakąś karą. To też są elementy, które pochodzą, powiedzmy, z tego świata zewnętrznego, czyli są generowane przez kogoś wobec nas. Obawa, że nie dostanę premii, czyli mam i obawę, i mam utratę możliwych pieniędzy, prawda? Że dostanę jakąś karę. To też jest motywacja zewnętrzna. I ta obawa też nas może zmotywować do jakiegoś działania, ale to, tak jak powiedziałem wcześniej, jest to bardzo, bardzo krótkotrwałe. Kiedy dostanę tą nagrodę, moja motywacja już siada. Już nie jestem zmotywowany. Kiedy uda mi się uniknąć kary, moja motywacja ponownie siada. I tak jest z tymi podwyżkami, które bardzo często w firmach się słyszy, że a, chcę dostać podwyżkę, żeby być zmotywowanym, to muszę dać komuś podwyżkę albo chcę dostać podwyżkę. Wówczas będę miał zespół zmotywowany. Ja często tak mówię wszystkim, którzy, którzy o, tej, o tych podwyżkach tak jak gdyby dyskutują i, i, i twierdzą, że wówczas będzie im się chciało, to, to, to zawsze używam takiego stwierdzenia, że po dwóch, trzech wypłatach przestanie wam się chcieć, że ta motywacja znowu wróci do punktu wyjścia, być może nawet będzie niższa. My się bardzo szybko przyzwyczajamy do tej zmiany. Kiedy dostajemy podwyżkę, to po dwóch, trzech wypłatach już akceptujemy ten stan, uważamy go za naturalny, standardowy i, i, i on dla nas nie jest niczym nowym. Naprawdę, to, to nie trzeba dziesięciu czy tam dwunastu czy piętnastu miesięcy, wystarczą dwa, trzy miesiące. I my już uważamy, no, no to tak już jest, ja już to dostaję i, i, i właściwie y, potrzebuję czegoś więcej, żeby mnie coś zmotywowało. Już, już, już kaplica, już nie ma, nie ma mowy tak naprawdę o, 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 o tym, żeby ten czynnik motywa-, motywujący na nas dalej, na nas dalej działał. I tak się ma to samo, czy to do właśnie podwyżek, jakichś bonusów, premii, czy do prestiżu, czy do władzy, czy do kary, czy też do obawy. Te wszystkie elementy pochodzące, czy też są wspólnym mianownikiem tej motywacji zewnętrznej, tak samo działają. One za chwilę po prostu kompletnie nie mają na nas żadnego wpływu.
To tak jak ja robię czasami ze swoim synem. Myślę, że bardzo popularne teraz jak gdyby zjawisko, to co Wam w tym momencie przedstawię. Mianowicie ja stosuję też motywację zewnętrzną, oczywiście w stosunku do, do na przykład do swoich dzieci. Kiedy syn czegoś nie robi, to po prostu mu mówię, że ma karę na komputer. Wyłączam mu ten komputer, mówię, wyłącz ten komputer, nie ma żadnego komputera przez najbliższe i tutaj już różnie pada, ileś tam dni, czy tam tydzień, czy może dłużej, różnie, rozmaicie, prawda? Motywacja zewnętrzna tak naprawdę poprzez jakąś karę. I co się dzieje potem? Ja to w jego przypadku widzę po prostu w fantastyczny sposób. On momentalnie staje się innym człowiekiem. On momentalnie robi wszystko to, o co zostanie poproszony. Ale on tego nie robi z własnego przekonania. On to robi z przekonania, że ja zmięknę i zmienię zdanie albo ukrócę ten termin o jakiś tam dzień, dwa czy tam ileś, no nie? I on tylko to z tego powodu robi. W momencie, kiedy wracamy do punktu wyjścia, czyli dobrze, masz, możesz sobie włączyć tam komputer, z powrotem jak gdyby wraca do swojego normalnego zachowania. I, i tak naprawdę w ten sposób możemy się bawić cały czas. Czyli stosuję w tym takim zakresie pewne takie stwierdzenie. Jeśli coś zrobisz, to ja pozwolę ci włączyć komputer. W żaden sposób go nigdy tak naprawdę yy, nie zmotywuję w sposób prawdziwy. Oczywiście nie funkcjonuję wobec niego tylko i wyłącznie w ten sposób. Oczywiście on też ma czasami zupełnie naturalne, fajne takie przebłyski, tylko teraz z racji tego, że jest dalej dzieckiem, my pracujemy nad tym, żeby te przebłyski były coraz częstsze. Czyli żeby zmienić to stwierdzenie, jeśli coś zrobisz, to ja tobie dam to, albo zrobię to, na stwierdzenie, ponieważ zachowałeś się tak, a nie inaczej, zrobiłeś tak, a nie inaczej, to ja tobie dam to, albo to ja wobec ciebie zrobię to. Proste stwierdzenia. Ja z racji tego, że, że mówię o, o, o dziecku tak naprawdę i całym procesie wychowawczym, który cały czas trwa, to tutaj wiadomo, gdzieś, gdzieś lawirujemy pomiędzy jednym i drugim stwierdzeniem, czyli jeśli to, ponieważ to. Tutaj na razie szala niestety na to pierwsze stwierdzenie jest, jest, jest powiedzmy przechylona i, i, i częściej nad tym, nad tym pracujemy, ale tak jak powiedziałem, są przebłyski.
I tak samo jest z nami i motywacją tą zewnętrzną. Ta motywacja zewnętrzna opiera się o to stwierdzenie. Jeśli coś zrobisz, to ja tobie dam premię. Jeśli coś zrobisz, to ja tobie pozwolę pojechać na szkolenie. Jeśli coś zrobisz, to firma tobie tutaj o, coś oferuje. I co my, czego my uczymy człowieka? Że on musi coś wykonać, żeby coś dostać. Ale jak to dostanie, to znowu mu się nie będzie chciało. I tak funkcjonuje motywacja zewnętrzna. Jest totalnie krótkotrwała i tak naprawdę długofalowo może nawet demotywować i może prowadzić jeszcze do czegoś znacznie gorszego. Mianowicie może prowadzić do szantażu. To już zależy od człowieka, z jakim mamy do czynienia. Jeżeli my nauczymy człowieka funkcjonować, jeśli to zrobisz, to dostaniesz to, to ten człowiek może zacząć szantażować też. I to też będzie jakaś pochodna tego, że stosowaliśmy motywację zewnętrzną, że stosowaliśmy tylko motywację zewnętrzną i nie poświęcaliśmy swojego czasu i wysiłku na to, żeby znaleźć jakieś inne źródło motywacji, o którym powiem w drugim odcinku tego, tego cyklu. Pomyślmy o tym, że takie funkcjonowanie może doprowadzić, że pracownicy będą nas szantażować. Ja nie zrobię tego, jeśli nie dostanę tego. Jeżeli chcesz, żebym to zrobił, to ja chcę dostać to. I nagle się okazuje, że to właściwie ten pracownik tutaj zaczyna pewnymi elementami sterować. Po prostu zaczyna nas szantażować. I, i to nie jest rzadki przypadek, to nie jest sporadyczne zdarzenie. Ja się z tym spotkałem zarówno wśród pracowników, powiedzmy, nie lubię tego określenia, ale takich szeregowych specjalistów, inżynierów, ale co gorsze, ja się spotkałem też wśród menadżerów z takimi stwierdzeniami. Wśród menadżerów, którzy wykonywali swoje obowiązki z myślą o tym, jak tutaj od firmy wyciągnąć więcej pieniędzy. To, to już jest w ogóle niemalże karygodne. I to wszystko oparte jest o tą motywację zewnętrzną. Czyli z jednej strony motywacja zewnętrzna, ok, może motywować, ale pamiętajmy, ona bardzo krótko motywuje. Ona nie da wam tego efektu, jaki chcielibyście uzyskać w stosunku do swojego zespołu lub w stosunku do samych siebie. Ta motywacja zewnętrzna, jeżeli ją będziesz stosował do siebie, ona cię nie zmotywuje na długi czas. Ale też zagrożenie tej motywacji jest właśnie takie, szantaż. Jest to, że my możemy tracić pewną kontrolę nad całym jakimś tam procesem, nad jakimś zjawiskiem, które toczy się w naszej, w naszej organizacji.
Motywacja zewnętrzna ma tak czy inaczej jakiś plus, mianowicie motywacja zewnętrzna sprawdza się dobrze wobec czynności, które są proste do wykonania. Tam motywacja zewnętrzna faktycznie może odegrać istotną rolę. Ale tylko i wyłącznie w tym miejscu, gdzie do czyni- mamy do czynienia z czynnościami prostymi, powtarzalnymi, łatwymi do wykonania. Wówczas czynnik motywacji zewnętrznej faktycznie jest silniejszy od czynnika motywacji wewnętrznej, o którym powiem w następnym odcinku. I o tym zapamiętajcie. To zapamiętajcie. Ja oczywiście to przypomnę w kolejnych odcinkach i zestawię te różnice pomiędzy zewnętrzną a wewnętrzną motywacją, czy też autonomią, ale już teraz zaznaczam. Tam, gdzie mamy proste czynności, powtarzalne i łatwe do wykonania, motywacja zewnętrzna jest silna i ją tam powinniśmy stosować. W każdym innym miejscu ona jest silna punktowo i bardzo, bardzo, bardzo krótkotrwała. Jeżeli mamy czynności bardziej wymagające, bardziej mamy do czynienia z pracą umysłową, to ta motywacja zewnętrzna absolutnie nie, nie zda egzaminu. Ona nam wygeneruje pik motywacji, ale za chwilę ten pik nam zniknie. I znowu do podtrzymania życia będziemy musieli, będziemy musieli wygenerować drugi pik. I tak od piku do piku. A w międzyczasie spadek formy. I tak to wygląda właśnie z motywacją zewnętrzną. I zastanów się sam yy, nad tym, czy faktycznie ta motywacja zewnętrzna w postaci prestiżu, władzy, pieniędzy, kary, jakiejś porażki, potencjalnej porażki, czy one ciebie motywują, czy one są długotrwałe, czy faktycznie jest tak, że te elementy zewnętrzne mają prawo cię tylko i wyłącznie zmotywować lub twój zespół. Zastanów się też nad tym, jak ty motywujesz ten zespół. Czy jeżeli robisz to tylko i wyłącznie czynnikami zewnętrznymi, czy widzisz, że faktycznie ten zespół jest zmotywowany i ta motywacja jest podtrzymana przez dłuższy czas? Czy wierzysz w to, że motywacja zewnętrzna jest tą motywacją najsilniejszą? Zrób sobie taką analizę, taką refleksję. Jeżeli stwierdzisz, że nie wierzysz, to się zastanów, co innego by mogło być. No i popatrz w ogóle na całe otoczenie. Jak ludzie się motywują, co ludzi motywuje i na ile ta motywacja jest trwała, bo to, na czym nam zależy, to zależy nam na trwałości. Tak jak nam zależy na trwałej stabilności procesu, tak samo nam zależy na trwałości motywacji zespołu, czy tam poszczególnych osób w zespole, czy też na trwałości mojej motywacji. Ja nie chcę mieć zaburzeń swojej motywacji. Ja chciałbym, żeby moja motywacja cały czas była na wysokim poziomie, żeby była stabilna.
Tego oczekuję wobec siebie i tego oczekuję i to chcę dać też ludziom, którzy gdzieś tam w moim otoczeniu przebywają i ze mną współpracują. Więc to tyle o motywacji zewnętrznej. Zrób sobie jakąś autorefleksję nad tym. Może, może to jest jakieś zderzenie, to co Tobie powiedziałem, to co tutaj przedstawiłem, jest jakimś zderzeniem wobec tego yy, Twojego przekonania i Twojego funkcjonowania. Ok, podziel się tym zderzeniem, podziel się z tym, jak bardzo się z tym nie zgadzasz, co powiedziałem, lub jak bardzo się zgadzasz, jakie Ty masz obserwacje. Daj znać w komentarzach i już dzisiaj zapraszam na kolejny odcinek, gdzie powiem właśnie o motywacji wewnętrznej i autonomii. Myślę, że ten drugi wyraz może budzić większe zainteresowanie. Serdecznie zapraszam i do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!